Kolejny gołąb z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, samczyk o numerze trzydzieści pięć osiemdziesiąt sześć. Uhu. Nerwus. Nie ma samiczki, bo się denerwuje. <laughs> Tak się prezentuje. Pochodzenie. Jest to gołąb po samicy pięćdziesiąt dwanaście, super wybitnej naprawdę lotniczce z gołębi Latawca i Vandenabele. Po czystej matce samicy od Vandenabele. I też matka, no też super lotniku, to jest samica, która już jest w rozpłodzie, nielotowana, to pięćdziesiąt dwanaście, matka tego gołębia. I co ciekawe, no to jest właśnie ta, ta samica, która po tej matce yy, u Mirka Wardy gołąb yy, na wspólnym gołębniku wygrał samochód, także z tej samej, yy, czyli babką po tej samej typu siostra, można powiedzieć, yy, matki, nie? Czy tam półbrat wygrał samochód, a ta samiczka pięćdziesiąt dwanaście była parowana na gołębia pięć trzy trzy pięć Imbreda na Olimpijczyka dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, czyli syn Olimpijczyka był parowany na pełną siostrę Olimpijczyka, a zarazem pełną siostrę z gniazda Cassiusa. Samczyk taki został. Czyli zapraszam do licytacji.